Jeżeli chcesz mieć dostęp do naszych wszystkich filmów, w tym materiałów, które dotyczą międzynarodowego transportu osób oraz pracy za granicą, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Dzień dobry drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku poruszę temat zmian w przepisach dotyczących ulgi abolicyjnej, a co za tym idzie rozliczania się z podatku P I T za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Obejmuje to większość polskich obywateli, którzy pracują za granicą. Serdecznie zapraszam. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku weszła w życie nowelizacja ustawy P I T w zakresie ulgi abolicyjnej. Osoby, które uzyskują dochody za granicą, ale dalej są polskimi rezydentami podatkowymi, mogą zapłacić znacznie wyższe podatki. Aby przejść do sedna tej zmiany, należy wytłumaczyć pojęcie polskiej rezydencji podatkowej oraz definicję ulgi abolicyjnej. Polska rezydencja podatkowa jest nadawana poprzez spełnienie przynajmniej jednego z poniższych warunków. Warunek pierwszy. Osoba posiada na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej centrum interesów osobistych lub gospodarczych, czyli inaczej mówiąc ośrodek interesów życiowych. Lub warunek drugi. Osoba przebywa na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej dłużej niż sto osiemdziesiąt trzy dni w roku podatkowym. Jeżeli więc spełniamy jeden ze wspomnianych warunków, to jesteśmy polskimi rezydentami podatkowymi. Należy dodać, że rezydencja podatkowa nie jest uzależniona ani od posiadanego obywatelstwa, ani od miejsca zameldowania. Na czym polega ulga abolicyjna? W sytuacji, gdy zagraniczny podatek nie kompensuje w całości polskiego zobowiązania podatkowego, różnica w należnym podatku jest niwelowana właśnie za pośrednictwem ulgi abolicyjnej. Dotyczy ona polskich rezydentów podatkowych, którzy osiągają dochody w kraju, z którym Polskę wiąże system unikania podwójnego opodatkowania, określany jako metoda proporcjonalnego odliczenia. W przypadku tej metody podatnik ma możliwość odjęcia podatku zapłaconego za granicą od polskiego podatku dochodowego. W sytuacji, gdy zagraniczny podatek nie kompensuje w całości polskiego zobowiązania podatkowego, różnica w należnym podatku jest niwelowana właśnie za pośrednictwem ulgi abolicyjnej. Dobrze, to teraz wytłumaczmy zmiany dotyczące tej ulgi, które nastąpiły z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nowelizacja ulgi abolicyjnej zakłada znaczne ograniczenie możliwości stosowania takiego odliczenia. Zgodnie z nowymi przepisami odliczenie w ramach ulgi nie może przekroczyć wysokości kwoty zmniejszającej podatek, to jest kwoty tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych. Oznacza to, że podatnicy nadal będą korzystać z ulgi, jednak maksymalne odliczenie wyniesie zaledwie tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych. Jeżeli różnica pomiędzy polskim a zagranicznym podatkiem przekroczy tą kwotę, nadwyżka ponad nią będzie stanowić podatek do zapłaty. Pamiętajcie jednak, że rozliczenia P I T dwa tysiące dwudziestego dokonuje się jeszcze na starych zasadach. Nowa wersja ulgi abolicyjnej znajdzie zastosowanie w rozliczeniu podatku dochodowego P I T za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i przydał. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę i przypominam o subskrypcji naszego kanału, abyście byli na bieżąco z aktualnymi przepisami i obostrzeniami. Gdybyście mieli jakieś pytania, które przychodzą Wam do głowy, napiszcie w komentarzu, a ja postaram się na nie odpowiedzieć.